O dodawaniu zdjęć do naszego tekstu. No i powiedzmy, że mamy już jakiś tekst napisany, yy, na przykład jakiś artykuł albo, no nie wiem, jakąś pracę, referat na, na, na jakiś przedmiot. No i chcielibyśmy do niego dodać zdjęcia. No to jak to zrobić? No jest oczywiście...
No to kopiujemy i wklejamy.
Dobra, jest oczywiście droga typu kopiuj wklej. Powiedzmy, że szukam czegoś w internecie i, yy, i chcę to yy, dodać bezpośrednio tutaj. Więc możemy tak zrobić, że szukam w internecie, yy, powiedzmy, albo jeśli mam na komputerze, to mogę z komputera tak kliknąć kopiuj. No nie wiem, co chcemy wstawić. Tam mam filozofię, więc może jakiegoś filozofa, nie wiem, Sokratesa. Teraz tak. Przypominam, jak y, pobierać sobie zdjęcie z internetu, zwłaszcza do rzeczy, które gdzieś później będą publikowane. No bo jeśli to jest tylko, powiedzmy, jakiś referat, który oddajecie na lekcję, no to nie musimy się aż tak bardzo przejmować tym, ale y, jeśli to jest gdzieś publikowane albo gdzieś, y, gdzieś to idzie dalej, to trzeba pilnować tego, żeby zdjęcie miało odpowiednie prawa y, do użytkowania, tak? Więc jeśli wyszukujemy sobie w grafice Google, to tutaj w narzędziach musimy prawa użytkowania, użytkowania określić na oznaczone do ponownego wykorzystania albo do ponownego wykorzystania z modyfikacją, zależy co Wam jest potrzebne. Jeśli to jest, jeśli umieszczacie na przykład na stronę, no w celach niekomercyjnych, czyli właśnie na przykład, nie wiem, oddajecie jakąś pracę yy, na przykład na konkurs. A nie, no dobra, w sumie na konkurs to jest komercyjny czy nie komercyjny? Nieważne. W każdym razie tutaj wybieracie jedno z, z tych, w zależności od tego, do czego zamierzacie tego zdjęcia użyć. No dobra, ja wezmę w celach niekomercyjnych z modyfikacją. No i mam jakieś tam zdjęcia teraz te, które mogę sobie użyć. No to mi się podoba, więc to sobie wezmę. No i tak jak mówiliśmy, tak jak Gabryś powiedział, po prostu klikam sobie teraz na to zdjęcie, klikam kopiuj grafikę i mogę w ten sposób bezpośrednio do, do tego wstawić.
Tak było.
Po prostu klika, klikając prawym przyciskiem wklej albo posługując się skrótem klawiszowym kontrol V. No dobra, no ale zobaczcie, jak to się wkleiło. Wkleja mi się tam, przede wszystkim tam, gdzie, gdzie mam postawiony kursor, więc jeśli mam postawiony kursor na początku i wkleję, no to to się wklei w tym miejscu, gdzie kursor był postawiony, no a tekst automatycznie się przesunie, bo domyślne ustawienie wyrównania tekstu, czyli tego, jak tekst się układa wokół tego zdjęcia, jest takie, że jest zdjęcie i dopiero później jest tekst. No dobra, a jakbym miała na przykład tutaj kliknięte gdzieś pomiędzy i wstawiła sobie, no to zobaczcie, że tak się wkleja w środku. No i tak jak mówię, cały tekst jest od razu obsunięty.
Co, co, yy, jak to ustawić, jak to zmienić, to za chwilę powiem, ale po, po, pokażmy jeszcze, jakie są inne możliwości wstawienia zdjęcia. No, oczywiście, jeśli będę tego zdjęcia potrzebowała później, no to przydałoby się to zdjęcie zapisać, więc wtedy zapisz grafikę albo zapisz obraz jako, w zależności od tego, jaką macie przeglądarkę. No i gdzieś tam w takim, w takim miejscu, żebyście wiedzieli, w którym miejscu to się zapisało, nie? Więc w jakimś takim miejscu sobie zapisujemy, ja może na pulpicie sobie zapiszę. I wtedy w, w, w naszym tekście, gdzie to chcemy wstawić, klikamy wstawianie i tu możemy wybrać sobie obraz i możemy wybrać z urządzenia. To jest, jeśli macie starą wersję Worda albo jakiś...
Że jednak panią.
Al, tak? No już, czekaj chwilę. Teraz lepiej?
Teraz lepiej.
Dobra. Jeśli macie starą wersję Worda, to będzie tylko do wyboru, będzie tylko i wyłącznie do wyboru po prostu wstaw obraz z komputera. No i ja tam mogę sobie wstawić to zdjęcie, które tam wybrałam. Tak samo wstawia się w tym miejscu, w którym był postawiony kursor. <clears throat> Ale jakie jeszcze są inne opcje? Zobaczcie, jeśli macie nowszą wersję Worda, to na przykład można wybrać zdjęcie stokowe. Czyli o co chodzi ze stokiem? Pewnie część z Was wie, bo to jest takie już popularne słowo, nie? Stok, ale chodzi o to, że to są, to są takie darmowe repozytoria zdjęć, dobra, repozytoria, darmowe takie składy zdjęć, w których można sobie mm, takie zdjęcia, które właśnie są udostępnione dla, ym, dla takiego użytkowania, na przykład ktoś chce wstawić jakieś zdjęcie na bloga, a nie ma, więc żeby nie naruszać czyichś praw, to może skorzystać sobie z takich darmowych zdjęć. To są właśnie zdjęcia stokowe. Oczywiście na stokach, w stokach są też zdjęcia płatne, gdzie tam się wy, wykupi sobie dostęp do jakiejś bazy danych zdjęć. I, ym, i można wtedy jakby korzystać pewnie z szerszej jakiejś ym, oferty albo z jakichś takich bardziej dostosowanych zdjęć, powiedzmy. No i zobaczcie, tu mamy jakieś tam różne przykładowe, można by coś było wyszukać, na przykład, nie wiem, jak wpiszę filozof, to pewnie też filozof, to pewnie też jakieś tam zdjęcia, o, nie ma, no właśnie. Więc te, w tym banku obrazów to, to nie tak jest, że wszystko jest, tylko, tylko jakieś tam zdjęcia takie, no takie właśnie, które służą nam jako nagłówki, na, czy jako zdjęcia na przykład na bloga i tak dalej. I jeszcze jest opcja obrazy online, czyli nie muszę wchodzić osobno w internet i szukać gdzieś w Google'ach i tak dalej, tylko mam tutaj od razu takie bezpośrednio narzędzie, że mogę wyszukać sobie wśród obrazów online. No i tu jest, zobaczcie, obsługiwane przez wyszukiwarkę Bing, a nie przez Google. No i tak samo jak tutaj wpiszę na przykład sobie Sokrates, To i teraz tak, zobaczcie, jak kliknę tam wyszukiwanie, to mam tutaj, pojawia mi się takie coś jak tylko licencja Creative Commons. Creative Commons to jest właśnie typ takiego, typ prawa do użytkowania, który pozwala nam na y, dowolne tego użycie, y, tak, że y, nie naruszamy niczyich praw y, autorskich do tego, tak? No i właśnie, i mogę tutaj sobie bezpośrednio wyszukać obraz, nie muszę specjalnie otwierać internetu i tak dalej, tylko mam bezpośrednio tutaj taką, mm, tylko tak, taką opcję. Natomiast y, ten obrazy online, o, o ile mi wiadomo, to jest dostępny od wersji dwa tysiące trzynaście Worda. E, Okej, dobra. To już załóżmy, że zdjęcie dodaliśmy w taki czy inny sposób. No i teraz jak ustawić to, jak jest położone względem tekstu? No, powiedzmy, że chcę, żeby to było gdzieś tutaj, no ale nie chcę, żeby y, było tak, że tutaj mam tekst, potem mam obraz i dopiero mam potem tekst. Ym, mi, u mnie, zobaczcie, pojawiło się, pojawiła się taka ikonka to, taka, opcja układu. Jeśli tego nie macie tutaj, to zaraz pokażę, gdzie to znaleźć. Zawsze można kliknąć e, prawym przyciskiem i tutaj e, znajdziecie, znajdziecie to, mm, to, jak ten tekst ma być ułożony pod słowem zawijaj tekst. No i zobaczcie, jakie mamy opcje. Domyślne jest to równo z tekstem, tak? Czyli tekst, potem zdjęcie, potem tekst. E, może być jako ramka. I wtedy e, nasze słowa układają się wokół, wokół tego zdjęcia. No, jak widzicie, jest bardzo rozstrzelony, bo wtedy tak, yy, zdanie mam tak, zaczyna się tutaj, a potem ciągnie się dalej po tamtej stronie. Więc czy to jest najlepszy układ? No niekoniecznie. Yy, dalej, jakie jeszcze mamy opcje w tym zawijaj tekst? Mamy tak, przylegle. To jest bardzo fajna opcja, bo można wtedy na przykład tak tutaj sobie yy, też nam się układa tak dosyć w, po jednej i po drugiej stronie, jeśli przesuniemy za bardzo na środek. Ale zobaczcie, że już przylegle do tego obrazka nam się te, ten tekst umieszcza. Mamy jeszcze tak, na wskroś, czyli może być, powinno się ustawiać, że przez obrazek, tylko widzę, że chyba coś nie działa. Albo ja mam coś, jakieś ustawienie jeszcze. Ehm, czemu nie w, na wskroś jest? Dobra, nie, nie pamiętam, o co chodziło z tym na wskroś. Góra, dół to jest właśnie, że jest zupełnie oddzielony tekst, potem, potem tekst na dole. I za tekstem, czyli jest tak jakby z tyłu. Tak? I przed tekstem, czyli no to zobaczcie, co tu się stało. Yy, zasłaniam tym obrazkiem tekst. No to chyba tak średnio tutaj będzie nam pasowało. Yy, no ja ustawię może przylegle. Czyli tak, żeby było gdzieś w ten sposób. Okej. Co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No, mamy tutaj, ym, mamy tutaj style i o tych stylach też zaraz powiem, bo o tym, y, o tym, o tym mamy sobie powiedzieć też dzisiaj.
Można jeszcze tak, dodać podpis. I wtedy mam, jeśli tworzę jakiś taki, jakąś taką pracę, która będzie zawierała mm, więcej y, zdjęć, albo na przykład chcemy zrobić później spis tych rysunków, które się pojawiają, no bo jeśli pracujemy już, piszemy jakiś na przykład profesjonalny artykuł, to dobrze jest później taki właśnie spis zdjęć na przykład zrobić. No i mogę tu jakiś tam podpisek, podpisek, podpis zrobić tego rysunku, na przykład podpiszę, że to jest Sokrates. Tutaj ta etykieta, która nam się pojawia, to jest rysunek właśnie, nie? Rysunek, można to ewentualnie mm, zmienić. Mogę też wykluczyć etykietę z podpisu, czyli, yy, czyli bez, bez tego, bez tego słowa rysunek. No ale dobra, ja zostawię. Tam numerowanie jeszcze można sobie określić, czyli na przykład, żeby było rzymskimi. No może tak ustawię. No i co? No i okej. No i jest, bo dodało się rysunek Sokrates. Bezpośrednio pod tym zdjęciem nam się wstawiło. Ok. Rozmiar i położenie, tam jeszcze można ustawić tekst alternatywny. O co chodzi z tekstem alternatywnym? Jeśli nie wyświetli się zdjęcie komuś, czyli na przykład będzie jakiś problem ze zdjęciem, to yy, jeśli dodamy tekst alternatywny, to zamiast tego zdjęcia wyświetli się właśnie ten tekst. Czyli na przykład tu był rysunek Sokratesa i wtedy ktoś, kto to czyta, mimo tego, że rysunek mu się, czy tam obrazek mu się nie załadował, to widzi, że tu był na przykład, to była na przykład yy, jakaś tam rycina z Sokratesem. Dobra. Jest jeszcze kilka opcji, może już nie będę aż tak się wgłębiać. I mamy jeszcze opcję formatuj obraz. No i otwiera nam się takie okno dialogowe, ja może na razie to zamknę, bo wszystkie te rzeczy można też znaleźć tutaj. Jeśli mamy kliknięte, kliknięty ten obraz, to pojawia nam się format obrazu i wszystkie rzeczy, które się tam pojawiały tutaj w tej zakładce, która się przed chwilą otworzyła, mamy też tutaj. No i możemy bezpośrednio w em, edytorze tekstu też pracować z tym zdjęciem. No na przykład tak, w tych nowszych wersjach będziecie mieli w ten sposób pokazane, jakie są możliwe efekty. Więc ja mogę dodać y, na przykład, że to będzie w, ram, w takim kółku. O, tu różne, oczywiście możecie, można się pobawić, można sobie jakieś tam obramowanie do tego dodać, o, zmieniać kolor i tak dalej. Oczywiście grubość tego obramowania, kreski, te sprawy. Różne są efekty obrazów, na przykład jakieś tam trzy D, yy, także coś takiego. To już zostawiam do waszej, że tak powiem, yy, zabawy. Można tam krawędzie wygładzić, no takie tam różne rzeczy. Ok. Można też ustawiać różne filtry. Tutaj tu macie w kolorach na przykład, yy, albo w korekcje różne dodawać, czyli tam z kontrastem pracować, z ostrością. Yy, można większą przezroczystość zrobić. Efekty artystyczne to tak jak mówiłam, to jakieś tam filtry yy, pododawać.
I co jeszcze? Yy, czy ja coś jeszcze mam do powiedzenia? W zasadzie chyba tak. Tu jeszcze wszystkie te rzeczy, które zmienialiśmy, czyli tam położenie tekstu możemy sobie, yy, sobie ułożyć, ułożenie i tak dalej. Możemy też przyciąć. Oczywiście zmiana rozmiaru, no to wiadomo, tymi yy, kropeczkami sobie przesuwamy, albo tutaj ustalamy jakąś tam konkretną, konkretną wartość. Natomiast o co chodzi z przycięciem? No, jeśli chcemy przyciąć obraz, no to możemy na przykład przy, przyciąć do kształtu. Chciałabym, żeby ten Sokrates był w serduszku. No to sobie wezmę, przytnij do kształtu serce. No i o, taka rameczka w postaci serca gotowa. Yy, dobra. Yy. To chyba tyle. Nie ma co przedłużać sztucznie. W zasadzie wszystko, co miałam wam do powiedzenia o tych obrazach, to powiedziałam. Czy ja tam w temacie coś jeszcze miałam? Ym... Nie, w zasadzie nie. Przemieszczanie obrazów to oczywiście klikamy, przeciągamy w to miejsce, gdzie nam, yy, gdzie nam pasuje. Tyle. Z szablonami jeszcze tam mamy w temacie. I tu yy, z szablonami, no to tak, to przede wszystkim chodziło o to, yy, jak możemy tam to zdjęcie dodawać. Coś tu mi się, aha, moje podpis się przesunął. Mm. Natomiast też mamy, o co chodzi z szablonami, chodzi o to, że jeśli chcemy, żeby nasz plik, który tworzymy, był jakimś określonym, nie był po prostu, nie, zaczyna, nie chcę zacząć od pustej kartki, tylko chciałabym na przykład stworzyć y, jakąś y, na przykład broszurkę albo C V. No to te, takie szablony są dostarczone przez, y, przez Worda. I możemy to zrobić po prostu, jak klikniemy plik nowy, to powinno nam się pojawić do wyboru. Albo biorę pusty dokument, albo szukam sobie jakiegoś szablonu. No i powiedzmy, ja bym chciała zrobić C V, więc wyszukuję sobie C V w tych szablonach, które są dostępne dla Worda. No i wybieram, co mi się podoba. Powiedzmy, no niech będzie to pierwsze. Klikam sobie tam utwórz. I wtedy już tylko bezpośrednio zmieniam na tym szablonie rzeczy, które bym chciała zmienić. No na przykład nie chciałabym mieć tego pana lekarza tutaj w swoim, w swoim tym, więc usuwam sobie jego zdjęcie i wstawię sobie swoje. No dobra, to gdzieś jakieś tam obrazy z urządzenia. Ja mam jakieś zdjęcie na pulpicie. No powiedzmy, że robimy życiorys Sokratesa, więc Sokratesa tu sobie dodałam. No i wszystkie te rzeczy, które pokazywałam wcześniej, tak mogę tu edytować. I tak samo tutaj później zmieniamy tylko, tylko poszczególne elementy, które są dodane na tym, na tym szablonie. Tyle. Dobra, dwadzieścia minut styk. Jakieś pytania do tego macie?
Nie.
Okej. No to jeśli nie, to tyle na dzisiaj.
Dziękujemy za zajęcia. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.